Dzień dobry, kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że się dobrze macie, tak? Jest fajnie, jest git, jesteście radośni, przepełnia was Boża radość, Boża obecność, Boża moc, Boży Duch, Paraklet, Pocieszyciel, Duch Święty, Duch pełen mocy, miłości, mądrości, czystości, radości. Dzisiaj, kochani, mam takie pragnienie w sercu podzielić się z wami, jestem w drodze na adorację. Idę do mojego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Kochani, naprawdę jestem bardzo szczęśliwy teraz i chciałem się z wami podzielić dzisiaj taką myśl zamyśliłem świętego Augustyna na Facebooku. Nie wiem, czy dobrze ja akurat przytoczę ją tak, jak jest napisane, tak jak on powiedział, ale może się nie pomylę, <laughs> że pokora i wstyd jakby po uczynionym grzechu jest, i zamieściłem na dole pod tym tekstem takie zdjęcie człowieka, który klęczy przed kratkami konfesjonału i siedzi kapłan, a obok kapłana stoi Chrystus i taki promień światła na jego serce, na tego człowieka, który się spowiada. I pokora i wstyd po uczynionym grzechu jest milsza Bogu niż pycha po spełnieniu dobrego uczynku. I kochani, tak się zastanowiłem na to i przypomniałem, i miałem taki obraz, kiedy byłem, pamiętam jeszcze jakiś czas temu w Asyżu. I tam, pamiętam, poszedłem do spowiedzi, spowiadałem się takiego polskiego zakonnika, który tam stacjonuje już długo, taki starszy człowiek już, nie? I po prostu wyspowiadałem się u niego, naprawdę wspaniała, taka bardziej generalna spowiedź taka chyba była, nie? Chociaż już tam gdzieś tam jakiś proces nawracania się jakby zapoczątkował się we mnie kilkanaście lat temu, ale człowiek no nie zawsze jakby żył z tym Panem Bogiem, tak? Trzeba szczerze sobie odpowiedzieć. Wracał do grzechów, później znowu gdzieś wracał do Pana Boga, taka ciągła jakaś nieustanna walka. I na końcu powiedział mi, kochani, coś takiego, że rozmawialiśmy o świętym Franciszku z Asyżu, bo bardzo kocham świętego Franciszka z Asyżu, jest dla mnie, imponuje mi swoją postawą, to tak Franciszkanie ogólnie, nie? I po prostu, i powiedział na mnie, że święty Franciszek praktycznie przez prawie 10 lat, 10 lat był oczyszczany przez Boga. Zabierane coś by było mu, oczyszczany był, tak zwany, to był taki proces uzdrawiania, oczyszczania, odnawiania starego człowieka, nie? Bo człowiek gdzieś tam, jak każdy, jak on żył tam gdzieś, nie? W grzechach. I zaczął później się nawracać. To nie było tak, że bo myślimy, że święci, fajnie, chciałbym zostać świętym, nie? Święty Adam z Białegostoku. <laughs> Święty Franciszek z Asyżu. Ale kochani, daj Boże, nie? Módlcie się za mnie, o świętość dla mnie. Ja będę też się modlił za was, jak pójdę zaraz na adorację do Jezusa o świętość dla nas wszystkich. O wierność przede wszystkim Bogu. Dobra, jedziemy dalej. I kochani, zobaczcie, nie? I on, to był taki proces, że on praktycznie, ten kapłan powiedział na mnie, bo na pewno miał wszystko, jakąś wiedzę zgłębioną jakoś o świętym Franciszku, tak? Skoro tam jest, stacjonuje tam, nie? No to musi mieć jakąś wiedzę na temat świętego Franciszka. I to jest piękne, że Przez 10 prawie lat oczyszczany był, rozumiecie? To nie ma tak, że zostaje się człowiek świętym. I to jest jakiś proces, to jakaś cierpliwość. Mi się wydaje, że właśnie, że człowiek powinien sobie dać jakąś też taką cierpliwość, łagodność sobie, żeby siebie tak nie nakręcać, żeby o już ja chcę tak, tak i tak mieć, takie, takie dary, takie, takie, jakby dać wolną wolę Bogu, żeby to On, Panie Boże, oddaję Ci, Jezu kochany, moją wolę. Ty wiesz dla mnie, co jest najbardziej potrzebniejsze w tej chwili, w danej chwili. Ty mnie prowadź, kochany Jezu, tak jak Ty chcesz, a nie tak jak ja chcę. Bo czasami chcemy my, żeby coś takiego było od razu, szybko, żeby ja chcę mieć takie łaski, takie dary, chcę takim być, a nie takim, a innym. I to, kochani, nam gdzieś tam to też wprowadza jakiś niepokój do naszej duszy, do naszego umysłu, tak mi się wydaje. A jeżeli my naprawdę oddajemy nasze serca, nasze dusze Matce Najświętszej, Jezusowi, jeżeli prosimy, żeby nas prowadzili każdego dnia, no to jakby to oddajmy też naszą wolę, przede wszystkim wola, niech się dzieje wola Boża, nie moja. Zobaczcie, Jezus w Ogrójcu też mówi, no Ojcze, oddal ode mnie kielich, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, ale nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. I to jest piękne, kochani, że On nas uczy tego właśnie, żeby przyjmować Bożą wolę, nie naszą. I zobaczcie, że mi się wydaje, że właśnie, że tak Pan Bóg zdejmuje z nas czasami. Idziemy do spowiedzi, idziemy do spowiedzi. To jest najwspanialszy dar, jaki może być. To jest, jeżeli ktoś ma teraz z was, teraz tu ogląda, teraz w tym momencie, taką łaskę, takie natchnienie, żeby pójść do spowiedzi, to to jest łaska Boża. To jest Boża łaska. To Bóg zaprasza ciebie, żeby cię oczyścić. On chce cię oczyścić, wlać w twoje serce miłość swoją. On pragnie dać ci, wlać w twoje serce miłość dzisiaj, przy konfesjonale, wypełnić twoje serce, twoją duszę, twój umysł świętym duchem, swoją świętą obecnością, gdy przyjmiesz go w Komunii Świętej jeszcze, później po spowiedzi. I to jest piękne. I my później żyjemy, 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 coraz bliżej Jezusa, coraz bliżej Jego Słowa i musimy właśnie mieć do siebie cierpliwość, żeby cierpliwość i łagodność, bo mi się wydaje, że też jeżeli chcemy kochać Boga, bardzo mocno chcemy kochać Boga, bo to jest przykazanie, będziesz miłował Pana Boga swego całym sercem swoim, całą duszą swoją, całym umysłem swoim. A bliźniego swego będziesz kochał jak siebie samego. Ale żeby kochać siebie samego, to trzeba naprawdę stanąć w prawdzie. Trzeba stanąć w prawdzie, żeby móc naprawdę do lusterka podejść, popatrzeć się sobie w twarz, w oczy i podziękować naprawdę za wspaniały, wspaniały dar, jakim jesteś ty sama, siostro, bracie, jak spojrzysz w lusterko. Popatrz i powiedz, Boże, jak wspaniałe dzieła stwarzasz. To trzeba najpierw iść do sakramentu pokuty, do sakramentu spowiedzi, oczyścić się z brudu, bo jeśli żyjemy w grzechach, to ciężko, ciężko nam spojrzeć w lustro. Jeżeli żyjemy w jakimś zakłamaniu, w jakichś zdradach, w jakichś ścierwach, to ciężko nam jest spojrzeć w lustro. Gdzieś może chcemy brylować, jak w towarzystwie, jak jesteśmy, pod wpływem jakichś narkotyków, alkoholu, ale przychodzimy do domu i co? Ciężko jest czasami spojrzeć w lustro z rana, jak patrzymy na naszą twarz, jak jest zmęczona tym wszystkim, tymi grzechami, a to się odbija, duchowość odbija się na naszą twarz, w naszych twarzach widać naszą duchowość.
Sfera somatyczna wpływa na naszą psychikę jakoś dziś, nie? Na ta duchowość, na nasze zdrowie nawet nieraz. Zobaczcie, ile ludzi zostało uzdrowionych też fizycznie, gdy skorzystali z sakramentu pokuty i pojednania. Łaska Boża spłynęła na nich niczym soki z wodospadu. Zostali wypełnieni, przepełnieni, uzdrowieni. Jeszcze komunię świętą przyjęli, sam Pan w nich jest. Sam Jezus. Czasami tak mało zdajemy sobie sprawę, patrzymy na człowieka radosnego, to w nim może jest Jezus. Może przyjął akurat teraz. To jest wspaniałe, nie? Niektórzy sami widzicie, jak chodzą przygnębieni, gdzieś te oczy takie, gdzieś się widzi tych ludzi, takie przygnębienie, coś jakby coś się wydarzyło, tak jakby, nie? Że nie ma w nich radości, to są przygaszeni. Warto jest skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. On odzyskuje nas Bogu, wyrywa z sideł szatana. I to jest milsze Bogu, jak mówi święty Augustyn. Jeśli czujesz wstyd teraz, kochana siostro, bracie, po tym grzechu, po tych grzechach, to warto skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, oczyszczać się. I to będzie jakiś proces, daj sobie czas, daj sobie cierpliwość, bądź cierpliwa, cierpliwy, siostro, bracie. Bóg będzie ci urabiał pomalutku, pomalutku, będzie zdejmował te warstwy. Bo to nie ma tak, że od razu człowiek zostaje świętym. To są zdejmowane jakieś warstwy, mi się wydaje, bo żeby Pan Jezus pokazał nam naszą grzeszność całą, to byśmy po prostu z przerażenia byśmy po prostu zaczęli płakać do końca życia. Byśmy się rozpadli na kawałki z tego wstydu, jakim jesteśmy brudasami w środku, grzesznymi. Dlatego Pan stopniowo może najpierw te najcięższe takie przewinienia zdejmuje. I później człowiek widzi te malutkie, takie te kurz tak zwany, taki kurz grzechów. I później z tego duszu grzechu, z tego kurzu grzechu człowiek się spowiada. Z takich mniejszych, drobnych jakichś zaniedbań. I coraz bliżej Jezusa, coraz bliżej Jezusa. I ten proces trwa oczyszczania. Noc ciemna, noc ciemna zmysłów, noc bierna, czynna. Nie czujesz obecności Bożej, modlisz się, masz dość tej modlitwy, bo może chcesz, żeby coś modlitwa tak zadziałała, ale nie. Daj czas Bogu, Bóg będzie cię wprowadzał w noc ciemną, żeby cię oczyścić od złych skłonności, złych przywiązań do czegoś złego. Jakichś emocjonalnych przywiązań do ludzi, jakichś, nie wiem, do jakichś rzeczy materialnych, do dobrobytu, że za bardzo pędzisz za dobrobytem. On chce cię od tego uwolnić, abyś przylgnął, przylgnęła do Niego całym sercem, całą duszą. I to jest piękne, kochani, no, że mam taką refleksję, mam, że to jest proces, że to jest proces, żeby dać sobie czas, żeby być cierpliwym, łagodnym dla samego siebie, żeby nie chcieć wszystkiego tak. Ale nie zdołalibyśmy, rozsadziłoby nas to wszystko. Jakby Pan Bóg nam dał coś, na co nie jesteśmy jeszcze gotowi. I twoja modlitwa jest wysłuchiwana każdego dnia o to, co prosisz. Tylko może jeszcze jakby nie nadszedł ten czas, nie jesteś gotowa, gotowy na to, żeby ten dar przyjąć. Ale Bóg wysłuchuje każdej modlitwy, pamiętajcie, siostro, bracie, każdej, Samaryja, każdej. Jeśli nawet nic się nie dzieje w twoim życiu teraz, to pamiętaj, że modlitwa jest owocna. Już owoce tej modlitwy są, tylko my ich nie widzimy czasami. Kochani, to jest cudowne, no.
Tak samo, kochani, zobaczcie, no jeżeli chcemy poznawać Chrystusa, jeżeli chcemy kochać Go bardziej, no to czytamy Jego święte Słowo, tak? Poznajemy Go bardziej. Bo tak powierzchownie, no tak, był jakiś Chrystus, był jakiś Jezus, oddał życie, uzdrawiał chorych. No i jakby to się jakby bazuje nasza wiedza na tym taka, że On taki, no jakiś Chrystus był. Ale jeżeli chcemy Go kochać, chcemy Go poznać bliżej, to musimy otwierać Słowo Boże, Pismo Święte i czytać, jaki On był, co robił. To jest cudowne, kochani, że On jest naszym Panem. On każdego chce zbawić. A my uciekamy w nie wiadomo, jakieś ścierwa czasami. Ja też nie jestem bez winy. Też upadam, kochani, ale ja powstaję, staram się powstawać. To dobrze może, że gdzieś człowiek jest kuszony, bo to jest jakby oznaka tego, znaczy dużo świętych mówiło, że święty Jan Vianney, ostatnio czytałem właśnie kazania, bardzo serdecznie polecam książkę kazania jego, i tam on w tym kazaniu mówi, że dusze, które jakby są miłe Bogu, że chcą służyć Bogu, chcą się oczyścić, chcą żyć z Bogiem, są bardzo, bardzo mocno atakowane przez szatana. A ci, którzy już żyją w grzechach, to nie są w ogóle, nie mają pokus, wiecie? W ogóle kompletnie nie mają, nie są kuszeni. Bo oni są pod wpływem złych duchów szatana, już są. I oni robią złe rzeczy. Także, kochani, jeżeli chcemy żyć z Bogiem, to będziemy kuszeni. No i jesteśmy słabi, no. Przynajmniej ja, no. I dlatego codziennie proszę Boga, codziennie chodzę na adorację. Jestem tutaj w Polsce, jak jestem w Polsce, tutaj w domu, no to chodzę codziennie na adorację z buta, kochani, chodzę z buta, bo chcę ofiarować mu ten trud jakiś, nie wiem, no trzeba coś ponosić, jakieś, no żebym pojechał autobusem albo samochodem, no i co? I to takie, a tak sobie idę, sobie rozmyślam, rozkminiam sobie, nie? Koronkę do Bożego Miłosierdzia odmówię. No mam parę kilometrów w tej we w te, może z 7, 8, z 10, kto wie, w Białymstoku 10 osiedle to na Białostoczek. No będzie z 7 kilometrów w dwie strony, z 8. Ale warto jest, kochani, warto jest poświęcać się dla Jezusa. On widzi nasze jakby takie... On nagradza nas nie za to, że my jakieś tam inicjatywy chcemy podejmować, tylko za wysiłek, za trud i wysiłek. Jeżeli... Co z tego, że ty masz jakieś takie... No, że wszystko musi iść z miłości wypływać w czyn, nie? Bo tak jak kiedyś gdzieś mówiłem w którymś filmiku, że łatwo i jednym pchnięciem otwierają się tylko drzwi do zguby. Do zguby, tylko że wszystko na łatwiznę to jest takie płytkie, puste, takie powierzchowne. Wszystko takie, no nie wiem, no, głębia leży w Słowie Bożym, trzeba czytać Słowo Boże. I tam jest głębia, kochani, no poznamy, Jezus mówi, no, jeżeli kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę i przyjdziemy do Niego z Ojcem i uczynimy z Niego sobie mieszkanie i będziemy z Nim wieczerzać. Rozumiecie te słowa Jezusa? Że On przychodzi do nas, jak oczyszczamy się w sakramencie pokuty i pojednania, jeżeli będziemy Go miłowali. Sakrament pokuty, odcinamy się od ścierwa wszystkiego. Później żyjemy Słowem Bożym, staramy się bynajmniej, to trzeba się starać. Nie to, że człowiek będzie taki, że to Słowo Boże tak będzie z łatwizną wypełniał. Absolutnie, kochani. Złe duchy będą każdego dnia próbowały odciągnąć nas od tego, żebyśmy żyli tym Słowem.
One nie chcą służyć Bogu i będą chciały, żebyście wy nie służyli Bogu, żebyście zostali potępieni na wieki. A Jezus chce wam pomóc. Przeze mnie zachęcić was do sakramentu pokuty i pojednania. To jest piękny koniec. Sakrament pokuty pojednania, pierwszy krok do odcięcia się od złych duchów szatana, z złych jakichś depresji, lęków, paraliżujących strachów, obaw, miłości. Człowiek jak żyje w grzechach, to nie kocha siebie. Wpada w jakieś kompleksy, szatan go nakręca jeszcze, że jesteś do niczego. To nieprawda, jesteś dzieckiem Boga. Każdy człowiek jest dzieckiem Boga, stworzony na obraz i podobieństwo. Tylko szatan próbuje zatrzeć to podobieństwo grzechami, żebyśmy byli brudni, żebyśmy nie widzieli w siebie czystości dziecka Bożego. Dlatego, kochani, warto jest. Idę ja tak trochę się zasmuciłem, no bo ja też upadam, kochani, no ale wracam do Chrystusa, wracam, bo wiem, że nie mogę leżeć w upadku. Dlatego wracajcie, kochani, proszę was. Idę, kochani, no, życzę wam miłego dnia. Niech wam dobry Bóg pobłogosławi, wyleje na was obficie świętą obecność swoją, świętą miłość. I zachęcam was z całego serca, gdy będziecie znajdowali jakieś chwilę wolnego czasu. Proszę was z całego serca, przyjdźcie do Pana w Najświętszym Sakramencie. On wyleje na was obficie swoje błogosławieństwo, swoją miłość, światło, mądrość Ducha Świętego. Będziecie umocnieni, on was będzie oczyszczał z grzechu, będzie pokazywał wam, z czego jeszcze trzeba się wyspowiadać. I to jest piękne. Nie wstydźmy się spowiedzi. Szatan będzie chciał, może cię odciągnąć od tego sakramentu, bo to jest sakrament święty, oczyszczający, uzdrawiający, nie tylko duchowo, ale fizycznie, psychicznie. Także trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia i proszę was dzisiaj, teraz o dziesiąteczkę Różańca Świętego w moich intencjach. Bardzo wam dziękuję. Amen. Pokój i dobro.